Witam serdecznie. Chciałam Państwa zaprosić na prezentację właśnie tej luksusowej rezydencji. Aktualny stan gospodarki, który wszyscy obserwujemy, utwierdza nas w przekonaniu, że jedyną godną walutą na dzień dzisiejszy są właśnie nieruchomości. Otóż niedawno w listopadzie ubiegłego roku sprzedałam pierwszą połowę tej luksusowej rezydencji. W chwili obecnej proponuję tę drugą połowę, która jest odbiciem lustrzanym. Jednak czas pozwolił na dokończenie istotnych szczegółów w dekoracji wnętrz. Salon ozdabia narożna skórzana sofa z elektrycznym systemem relaksu. Jadalnia to stół dębowy oraz obrotowe fotele, które służyć mogą do rodzinnych spotkań. Także spełnią funkcję przy biznesowych obradach. Wszystkie elementy wykończenia to pomysł projektanta, który z pewnością uwydatnił gust i klasę tych wnętrz. Od kuchni, sufitu, aż po ścianę za telewizorem. Klatka schodowa obłożona jest szczotkowanym granitem. Posadzki przy aneksie oraz łazienki w całości od ścian po podłogi wykończone są spiekiem kwarcowym. Natomiast salon z jadalnią zdobią dębowe deski ułożone w jodełkę, nawiązując do góralskiego stylu. Znajdujemy się w pokoju kąpielowym. Widać, jest bardzo nowocześnie wykończony. Wolno stojąca wanna, prysznic, piękne elementy świetlne, strop udekorowany belkami drewnianymi i własny balkon. Pokój kąpielowy jest oazą wyciszenia się każdej kobiety. Cztery sypialnie, których ściany zdobią tapety nawiązując do przyrody, tatrzańskiej flory i fauny. Sypialnia główna ma własny balkon, gdzie się w ciszy zrelaksujemy. Nowoczesnym akcentem są wiszące lampki nocne przy łóżkach. Wszystkie wnętrza są gustownie wykończone. Znajduje się tu także łazienka z prysznicem.
Na tym poziomie znajduje się garaż, łazienka z prysznicem oraz sauna na podczerwień. Nowoczesna i ekologiczna instalacja gazowa sterowana zdalnie z aplikacji telefonu. Rezydencja umiejscowiona jest na zamkniętym osiedlu. Całkowita powierzchnia użytkowa budynku to sto siedemdziesiąt trzy metry kwadratowe. Mamy w budynku wewnątrz i na zewnątrz system monitoringu. Wszystkie okna na piętrze to okna antywłamaniowe, trzykomorowe. Wokół budynku mamy schludny ogród o powierzchni około dwieście czterdzieści metrów, utrzymany w porządku i zadbany. Obsadzony krzewami, tujami, także rabaną kwiatów i byliną. Przemyśl właściwą inwestycję kapitału w pewną nieruchomość, która posłuży do prywatnego odpoczynku, a także doskonałą inwestycję, aby czerpać zyski z wynajmu w topowej miejscowości, jaką jest Zakopane, serce Tatr. Przy wejściu do Kuźnic w otulinie lasu Parku Tatrzańskiego to raptem pięć minut do centrum Zakopanego i Krupówek. Taki luksus u podnóża Tatr może należeć do Ciebie. To już koniec prezentacji medialnej. Jesteś ciekawy oferty na żywo? Zapraszam. Sandra Stoch, Remax Duo.